O duszo moja, dzięki składaj, wciąż dzięki składaj Bogu łask. Spojrzawszy w przeszłość, opowiadaj, że cudów cię otoczył blask. Wszechmocny cię orlimi pióry miłośnie po ojcowsku niósł, ochraniał i rozpraszał chmury, że nie spadł z głowy twej ni włos. Na nowo dzisiaj Pan odmyka swej łaski wieczne jasne drzwi. Opiekę znowu ci przyrzeka, wskazuje ślad wśród nocnej mgły. Co tylko masz, co serce czuje, u pańskich nóg pokornie złóż. On łódką życia pokieruje i z mnogich ją wywiedzie burz. Co przyszłe czasy mieszczą w łonie, to wszystko Pan w swem ręku ma. Bezpieczny jesteś w tej ochronie, On z tobą jest każdego dnia. A skoro już w ojczyste progi przeniesie cię do niebios wrót, przezwyciężywszy śmierci trwogi, uwielbisz wiecznie łaski cud. Przed wzrokiem twoim się roztoczy kraina w barwie rajskich róż i obóz ujrzą twoje oczy, co z miejsca nie wędruje już. Nierozerwalne jego liny na wieki stoi każdy pal. Tam mieszkać będą Boże syny, tam płacz ucichnie, ból i żal.